Witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Beata Jóźwiak, reprezentuję gminę Wilczyn. Chciałam dziś zaprezentować babkę piaskową na oleju. Żeby dobrze zrobić tą babkę, potrzebujemy jaj, najlepiej wiejskich, cukru kryształu, mąki ziemniaczanej, mąki pszennej tortowej, olej, sok z cytryny i opcjonalnie starta skórka z cytryny. Zanim zabierzemy się za ubijanie masy babkowej, trzeba przygotować formę. Na Wielkanoc u mnie babka przybiera taką formę. Smarujemy margaryną, dokładnie. Forma najlepiej jak jest z kominem, bo wtedy babka się lepiej wypieka. Po wysmarowaniu tłuszczem wysypujemy formę bułką tartą. Obkręcamy, żeby dobrze wszystkie zakamarki się tutaj. I teraz najlepiej taki zwinięty papier tutaj włożyć do tego kominka, żeby ciasto nam w trakcie pieczenia nie wypłynęło. Forma przygotowana, to teraz przystępujemy do starcia cytrynki. Na takich najmniejszych tutaj właśnie oczkach. Może być z całej cytryny, żeby ona była taka właśnie bardzo cytrynowa. Przekrawamy i wyciskamy sok. Też z całej cytryny. Cytrynę mamy wyciśniętą, to teraz zabieramy się za jaja. Oddzielamy białka od żółtek.
Jajka już mamy oddzielone, więc teraz do miski miksera wlewamy białka i załączamy. Masa już jest ubita. Można jeszcze sprawdzić, czy nie będzie czuć cukru. Musi być bardzo dobrze, jest idealna. I teraz załączamy jeszcze raz i dolewamy olej. Też takim małym strumieniem. Teraz dodajemy sok z cytryny i skórkę otartą. I jeszcze chwilkę mieszamy, ale już nie za długo, żeby ta masa nam nie opadła. Wystarczy. Teraz już praca miksera nie będzie nam potrzebna, dlatego że mąki trzeba będzie wmieszać taką właśnie najlepiej drewnianą łyżką. Przesiewamy. Jak już wymieszaliśmy jedną właśnie mąkę, dodajemy teraz ziemniaczaną. Ziemniaczaną i proszek do pieczenia. I teraz mieszamy dość energicznie, ale nie za długo, żeby ta masa właśnie pozostała taka puszysta, żeby była bardzo dobrze napowietrzona. Masa już jest dokładnie wymieszana. Wcześniej załączyłam piec na temperaturę 175 stopni i możemy już wlewać ciasto do formy. Masa jest puszysta, dobrze napowietrzona.
I wkładamy do piekarnika na około godzinkę. Babka się piecze, możemy zająć się posprzątaniem. Godzina minęła, możemy zobaczyć, czy babka już się upiekła. Ma piękny kolor, taki karmelowy, jak powinna mieć. I teraz będziemy wyjmować ją z formy. Przykładamy tackę. Teraz chwila prawdy. O. Jest babeczka. Rumiana, piękna. Babka już jest wystudzona, możemy zająć się lukrem. Tutaj sobie zrobimy porządeczek. Wlewamy sok z cytryny. Dużo soku. Mieszamy. Lukier taki właśnie ma być bardzo cytrynowy. I odrobinkę wrzątku. O, tyle wystarczy. Mieszamy do połączenia i do takiej jednolitej właśnie konsystencji, żeby nie było żadnych grudek. I możemy babeczkę polać tak niesymetrycznie. Będzie bielusieńka. O, już jeszcze tutaj kawałek. I na ten lukier jeszcze niezastygnięty dekorujemy skórką kandyzowaną. Wcześniej przygotowałam ją właśnie. Lukier na babce już ładnie zastygł. Możemy udekorować ją teraz właśnie bukszpanem. O, ładnie tak parę gałązek. Krótszą jeszcze, o, z tej strony. I będzie się pięknie prezentować na paterce. O.
Tak właśnie prezentuje się moja babka. Jest wspaniałym wypiekiem, który doskonale smakuje i wyjątkowo wygląda na świątecznym, wielkanocnym stole. Zachęcam Państwa do spróbowania tego wypieku i życzę smacznego.